I tak, dawno mnie tu nie było i dzisiaj sobie trochę pogadamy o moim kanale i tak dalej. Dlaczego nie nagrywam, dlaczego tak się stało i dlaczego to nie jest odcinek z gier. Wszystko wam zaraz wyjaśnię. Straciłem dostęp do kanału, dokładnie, tak, do kanału straciłem dostęp. I jakby już nie mogę nagrywać, bo rozwaliłem sobie tablet. Ale się spytacie, jak teraz nagrywam. Y, nagrywam z telefonu mamy, bo mi pozwoliła i tak. Nie będę już nigdy nagrywał. Najwyżej zrobię nowe konto, które się będzie nazywało Iwanek. Jak chcecie zobaczyć więcej filmików ze mną, to wbijajcie na kanał mojego kolegi Puszek Okruszek. Wpiszcie sobie po prostu Puszek Okruszek robią nutę lol i wam się wyświetli. Tam są filmiki ze mną. Ale no. Życzę wam miłego dzionka. I takie wszystkie. No, więc ten kanał już jest zarzucony. Nie będę na nim nagrywał. Nie mam do niego praktycznie dostępu. No i pa, widzowie.